Gość Dnia Katarzyna Szatkowska, witam serdecznie. Dziś będziemy rozmawiać o szkoleniach szybowcowych i samolotowych, na które serdecznie Państwa zaprasza Aeroklub Zagłębia Miedziowego. Ile kosztują takie szkolenia, kto może przyjść na takie szkolenie, kto może w nim uczestniczyć. O tym będę rozmawiała z moim dzisiejszym gościem, z panem Andrzejem Oniczem, sekretarzem zarządu Aeroklubu Zagłębia Miedziowego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, kiedy rozpoczyna się takie szkolenie, bo to jest i szybowcowe, i samolotowe szkolenie, tak?
Mm, tak, jest to szybowcowe i samolotowe szkolenie, a zaczynamy go spotkaniem organizacyjnym dwudziestego drugiego lutego o godzinie siedemnastej w sali wykładowej Aeroklubu Zagłębia Miedziowego.
Kiedy jest?
I tam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to dojazdem należy dojechać od strony Goli przez bramę.
Mhm. Proszę powiedzieć, czy Wy podczas takiego już spotkania jesteście w stanie, czy, czy w ogóle jest jakaś weryfikacja, czy to jakby to, czy ktoś się nadaje do latania, czy ktoś może latać, okazuje się już później w trakcie takiego szkolenia teoretycznego albo już praktycznego?
My w tym roku zachęcamy wszystkie osoby, które chciałyby zdobyć wiedzę z zakresu takiego jak na przykład nawigacja, meteorologia czy aerodynamika, do tego, żeby do nas przyszły i uczestniczyły w zajęciach. Te zajęcia są nieodpłatne dla tych osób. Dopiero podpisanie umowy o, na dalszą część szkolenia i zdanie egzaminu z tego zakresu materiału powoduje, że należy dokonać wpłat odpowiednich i, i temu podobnych. Natomiast samo uczestnictwo w zajęciach jest nieodpłatne i swoją ofertę i zachętę kierujemy do wszystkich osób, które chciałyby skorzystać z takiej, z, z takiej, z naszej propozycji.
Czego będą się uczyć podczas takich zajęć te wszystkie osoby, które zdecydują się przyjść?
Mm. Tak jak już wspomniałem, będzie to między innymi meteorologia i nawigacja, ale program szkolenia teoretycznego dla pilotów szybowcowych i samolotowych przewiduje jeszcze takie przedmioty jak prawo i przepisy lotnicze, radiokorespondencja, czyli radiokomunikacja i łączność w służbie lotniczej, również takie przedmioty związane z budową statków powietrznych, silników i, i tym podobne rzeczy. Wszystko wokół lotnictwa.
Czy w związku z tym oznacza to, bo to takie bardzo jakieś i techniczne, i męskie określenia jak dla mnie, czy to oznacza, że przychodzą tylko panowie, czy zdarzają się panie, są chętne?
Jak najbardziej. Wśród naszych koleżanek są też panie, które wśród pilotów są też, mamy koleżanki, które zaczynały swoją karierę od szybowców i nie jest to liczna grupa, natomiast no, są to osoby, które są bardzo związane z lotnictwem i równie dobrze radzą sobie jak mężczyźni.
Mhm. Mhm. Proszę mi powiedzieć, ale jednak, tak jak rozmawialiśmy przed wejściem do studia, więcej jest panów. Proszę powiedzieć, co później, jeśli ktoś ukończy, zda egzamin, ukończy ten kurs teoretyczny, jakie później praktyczne zajęcia, na jakie praktyczne zajęcia może liczyć?
Po ukończeniu szkolenia teoretycznego rozpoczyna się praktyka.
Jak długo takie szkolenie trwa teoretyczne?
Teoretyczne szkolenie trwa około półtorej miesiąca i ono jest organizowane w trybie weekendowym.
Mhm.
Szczegółowy harmonogram zajęć ukaże się na naszej stronie internetowej. Natomiast po ukończeniu tego szkolenia kandydaci na pilotów są kierowani do swoich instruktorów, czy są im przydzielani instruktorzy i kontynuują szkolenie w zakresie praktycznym. To szkolenie może trwać przez cały sezon. Często też przedłuża się na kolejny sezon. Nie wszyscy są w stanie ukończyć to szkolenie. Nie ma jakby ram czasowych, ponieważ często są to ludzie, którzy pracują.
Mhm.
Nie biorą specjalnie urlopu po to, żeby kończyć to szkolenie. Instruktorzy też się dopasowują do ich harmonogramu zajęć. No więc
Jaka jest zdawalność? Wiele osób kończy szkolenie, czy, czy jak to sto procent?
jeśli chodzi o szkolenie teoretyczne, to zazwyczaj zdają wszyscy, no, ponieważ nie nakładamy czegoś takiego jak jednokrotne zdawanie egzaminu. Ktoś może kilka razy podchodzić. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby zdobyli wiedzę i zdali ten egzamin.
To kiedy wobec tego zaczynają się tak zwane schody, bo nie wierzę, że jest tak wszystko pięknie, tym bardziej, że część osób, tak mnie się wydaje, często po raz pierwszy ma kontakt, nie wiem, z szybowcem, z samolotem, albo po raz pierwszy wzbija się w górę. Czy nie ma takich osób?
Schody zaczynają się, oczywiście, że są. Każdy na początku swojej kariery lotniczej, no, wsiada, zasiadając za sterami szybowca czy samolotu, no, jest spięty.
Mhm.
Instruktor, zadaniem instruktora, rolą instruktora wtedy jest obserwowanie odruchów i zachowań takiego ucznia pilota. No i w zasadzie ustawodawca nawet powierzył bardzo dużo w rękach instruktorów.
Oni też mm, mogą decydować o tym, czy dany uczeń pilot nadaje się w ogóle na, na kontynuowanie szkolenia, bo często pewne dolegliwości, których nie da się wykryć w trakcie badań lotniczo-lekarskich, wychodzą dopiero w trakcie wykonywania lotów.
Na przykład?
No, na przykład zaburzenia błędnika, jakieś zawroty głowy.
Mhm.
Bardzo rzadko się to zdarza u kandydatów na, na pilotów, natomiast no, są takie przypadki.
A proszę powiedzieć, rzeczywiście trzeba się cieszyć świetnym zdrowiem, żeby móc latać?
Na dzień dzisiejszy,
Bardzo to jest jakoś restrykcyjnie przestrzegane?
na dzień dzisiejszy zmieniono przepisy w dość znacznym stopniu w tym zakresie.
Na czyją korzyść?
Wymagania zdrowotne zostały zliberalizowane mhm. do tego stopnia, że zachęcamy wszystkich do latania. Nie są, nie jest ciężko przejść te badania. W zasadzie, no, ogólnie rzecz ujmując, należy mieć zdrowe serce, być zdrowym na umyśle i, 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 i dobrze widzieć.
I dobrze widzieć? Czy to ty?
<laughs> To się akurat przydaje.
Raz jeszcze serdecznie Państwa zapraszamy na szkolenia, na szkolenia szybowcowe, samolotowe. Zapraszamy również do sekcji modelarskiej. Proszę powiedzieć, jakie imprezy planujecie na ten rok, na rok dwa tysiące trzynasty. Dosyć dużo mówiliśmy w tamtym roku o wiosennym obozie przelotowym. Teraz będzie to już trzecia edycja tego obozu. Co jeszcze?
Tak, rzeczywiście. No, taką główną naszą imprezą, która stała się imprezą cykliczną, jest wiosenny obóz przelotowy. W tym roku trzeci raz będziemy organizatorami. Tutaj y, ściśle współpracujemy z Karkonoskim Stowarzyszeniem Szybowcowym i w zasadzie y, ta współpraca sprawia, że ten obóz ma taką skalę y, ogólnopolską.
Mhm.
Dzięki współpracy z tym stowarzyszeniem goszczą też u nas piloci z Czech.
W tym roku...
Obóz, obóz w tym roku będzie trwał trzy tygodnie.
Mhm.
Zjedzie się do nas, tak mamy w planach, pięćdziesiąt osób, pięćdziesięciu pilotów i, i być może tyle szybowców z całego kraju. No, chętnych już zbieramy, chociaż tak naprawdę żadnej oficjalnej informacji jeszcze nie, umie- nie umieściliśmy, jeśli chodzi o zapisywanie się, ale już mamy swoich bywalców tego obozu.
I wiecie, że na pewno będą. Proszę powiedzieć, organizujecie, przynajmniej planujecie e, zorganizować nockę szybowcową? Co to takiego?
Tak, dzięki dofinansowaniu z Urzędu Lotnictwa Cywilnego zakupiliśmy zestaw oświetlenia do lotów szybowcowych nocą. No jest to dość atrakcyjna rzecz.
I planujemy zorganizowanie takiej nocki szybowcowej w ramach obozu przelotowego, ale również poza tym obozem przelotowym i będziemy również zapraszali pilotów z całej Polski do tego, żeby nabyli uprawnień do lotów nocnych.
Proszę powiedzieć, czy te imprezy, które Wy organizujecie, to są imprezy otwarte dla ludzi, bo często my o, my o nich nie wiemy. Czy można przyjść, nie wiem, można zobaczyć, można pooglądać, czy to są takie dla Was zamknięte imprezy?
W pewnym stopniu są to imprezy zamknięte ze względu na bezpieczeństwo, natomiast nie ma, oczywiście jeśli chodzi o pewien obszar lotniska, na który no nie pozwalamy wchodzić osobom postronnym ze względu na ich bezpieczeństwo. Natomiast samo lotnisko jest otwarte dla osób, które zechcą zobaczyć, pooglądać. Nikt ich stamtąd nie będzie na pewno wyganiał.
Mhm.
Są ławeczki, na których można sobie usiąść, popatrzeć. Są osoby, których można się zapytać o, o, o różne rzeczy i chętnie odpowiedzą na to. My mm, też prowadzimy y, rozmowy z naszymi strażnikami i, i przygotowujemy ich do tego, żeby takich ludzi y, traktowali nie jako intruzów, ale przede wszystkim osoby, które chcą obejrzeć, są zainteresowane.
Mhm.
I, i zachęcamy takie osoby do tego, żeby do nas przychodziły, mimo tego, że wokół lotniska jest wysoki płot.
Tymczasem serdecznie Państwa zapraszamy na oba szkolenia dwudziestego drugiego lutego o godzinie siedemnastej. Spotkanie organizacyjne. Naszym gościem był pan Andrzej Onitsch, sekretarz zarządu Aeroklubu Zagłębia Miedziowego. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwu dziękujemy za uwagę.
Dziękuję i serdecznie Państwa zapraszam.